Hej, tu Michał. Zapraszam na pierwszy odcinek programu Lech Poznań Forever. Jako kibic Kolejorza pierwszy odcinek poświęcam fanatykom poznańskiej Lokomotywy. To, że Lech Poznań ma najlepszych kibiców w Polsce, już dawno wiedzieli piłkarze Kolejorza. Posłuchajmy.
Witam, Michał Goliński, pozdrawiam wszystkich kibiców i fanów Lecha Poznań.
Waldemar Krygier, pozdrawiam najwierniejszych, szczególnie kibiców Lecha.
Nazywam się Łukasz Madej, witam wszystkich kibiców Lecha.
Nazywam się Grzegorz Matlak, witam serdecznie wszystkich kibiców.
Nazywam się Zbigniew Wójcik, witam wszystkich serdecznie kibiców Lecha.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Rejs, witam wszystkich sympatyków poznańskiego Lecha.
Cześć, tu Krzysztof Michalski, pozdrawiam wszystkich kibiców poznańskiego Lecha.
Cześć, nazywam się Bartek Ślusarski, pozdrawiam wszystkich sympatyków Lecha.
Dzień dobry, nazywam się Bartosz Bosacki, pozdrawiam wszystkich sympatyków Lecha.
Hej, nazywam się Piotr Jacek, pozdrawiam wszystkich kibiców Lecha.
Nazywam się Sylwester Czereszewski, witam najlepszą publiczność w Polsce.
Ale właściwie dlaczego kibice Lecha są najlepsi? Bo chyba nikt nie podróżuje ze swoim ukochanym klubem dosłownie wszędzie. A to, co miało miejsce w Pradze, potwierdza jedynie, kto rządzi sceną kibicowską w Polsce.
A o czym marzy każdy kibic Kolejorza? To oczywiste, bo marzeniem jest gra w Lidze Mistrzów. A może już niedługo się doczekamy? To tyle. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo już niebawem kolejny odcinek Lech Poznań Forever. Do usłyszenia.